Cześć. Zwykle zanim zdecyduję się kupić komiks albo książkę, szukam w internecie przykładowych stron, recenzji, opinii. Staram się zminimalizować ryzyko, że na mojej półce wyląduje tytuł, który w jakiś sposób mi nie podejdzie, będzie dla mnie rozczarowaniem. Ale czasami, zwłaszcza kiedy trafiam na coś, co wydaje mi się taką świetną okazją cenową, no, mnie ponosi i zaczynam podejmować nie do końca przemyślane decyzje. Dzisiaj właśnie opowiem Wam o trzech takich przypadkach. Zapraszam do oglądania. Pierwszy tytuł, z którym wiązałem duże nadzieje, to Buyan, Wyspa Umarłych. Został on stworzony przez trzech komiksowych debiutantów. Aha, debiutanci, słowo, które powinno uruchomić dzwonki alarmowe w naszych głowach. Braci Martina i Xaviera Edgeberry'ów, autorów scenariusza i rysownika Richa Tureba. Akcja komiksu rozgrywa się w połowie XIII wieku w Republice Nowogrodzkiej, rządzonej wówczas przez Aleksandra Newskiego. Trwa ekspansja Mongołów, a równocześnie coraz większe zagrożenie zaczynają stanowić niemieckie zakony rycerskie, które pod pretekstem walki z pogaństwem dokonują kolejnych najazdów. I na tym tle śledzimy historię Mansiego, myśliwego z koczowniczego ludu Nieńców. Nasz bohater chce odzyskać albo dołączyć, tutaj nie jestem do końca pewny, do swojej żony, która została zabita przez Mongołów. I w tym celu wyrusza na poszukiwania tytułowej Buyan, Wyspy Umarłych. Zapowiedzi obiecywały porywający komiks historyczny z elementami fantastycznymi, zaczerpniętymi ze wschodniosłowiańskiego folkloru. Wszystko się zgadza, poza jednym. Z pewnością nie nazwałbym tego komiksu porywającym. Z posłowia dowiadujemy się, że jego tworzenie zajęło 6 lat i naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, na co ten czas spożytkowano. Na pewno nie na dopracowanie scenariusza, bo ten sprawia wrażenie niedokończonego. Wydaje mi się, że jego autorzy nie do końca poradzili sobie z przełożeniem swoich pomysłów na język komiksu, przez co poszczególne wątki w zasadzie się ze sobą nie łączą, a pojawiające się elementy fantastyczne sprawiają wrażenie dodanych na siłę. I <laughs> pomimo rozciągnięcia tej historii na ponad 200 stron, jej lektura zajmuje 20, góra 25 minut. A zakończenie jest na tyle niezrozumiałe, że można się zastanawiać, czy twórcy zmęczeni pracą przy tym komiksie nie zdecydowali się go po prostu porzucić. Nie mogę też wiele dobrego powiedzieć o rysunkach. Wyglądają, jakby pochodziły ze szkicownika utalentowanego, ale jednak amatora. Kolejne kadry sprawiają wrażenie pustych, tło to najczęściej kolorowe plamy. Ja bardzo chciałem znaleźć choć jeden pozytyw tego komiksu, ale nie jestem w stanie. Za to dla równowagi w opisie filmu wrzucę link do bardzo entuzjastycznej recenzji. Będziecie może mogli na tej podstawie wyrobić sobie własne zdanie. Niestety dla mnie Buyan okazał się być rozczarowaniem pod każdym względem.
I nie jest to komiks, który mógłbym polecić komukolwiek. Numer 2 to Massive Briana Wooda i Gary'ego Browna. Potężny komiks z Dark Horse w wydaniu Library Edition, który kupiłem praktycznie w ciemno, głównie z uwagi na atrakcyjną cenę. Pomysł na fabułę przedstawia się następująco. W krótkich odstępach czasu na całym świecie dochodzi do serii katastrof naturalnych. Trzęsienia ziemi, fale tsunami, powodzie, wybuchy wulkanów. Niektóre obszary zostają zatopione, inne wskutek np. braku wody pitnej przestają nadawać się do życia. I temu wszystkiemu towarzyszy oczywiście potężny światowy kryzys gospodarczy i polityczny. W takiej nowej rzeczywistości próbują się odnaleźć członkowie radykalnej organizacji ekologicznej Dziewiąta Fala, którzy na statku Capital poszukują swojej bliźniaczej zaginionej jednostki, tytułowego Massive. I o ile początek tej serii jest w miarę interesujący, to im dalej, tym gorzej. Bo szybko okazuje się, że wątek przewodni, czyli to poszukiwanie Massive'a, to tylko taki MacGuffin, wymówka uzasadniająca przerzucanie bohaterów między kolejnymi lokacjami. Tych mamy tutaj sporo. Kamczatka, Hongkong, Somalia, Antarktyda. Każde z tych miejsc na swój sposób ucierpiało wskutek tych wydarzeń, a ich mieszkańcy próbują ułożyć sobie życie w nowej rzeczywistości. I gdyby to właśnie ich wysiłki stały się przewodnim motywem tej serii, to mogłoby wyjść z tego coś naprawdę ciekawego. Ale niestety Wood nie idzie w tę stronę. Zamiast tego uparcie stara się zainteresować czytelnika losami załogi Kapitala i przynajmniej w moim wypadku ponosi całkowitą porażkę. Bo nie tylko nie byłem w stanie przejąć się losami żadnej postaci, które pojawiają się na łamach tego komiksu, ale niektóre zaczynały mnie coraz bardziej irytować. Chociaż jak się nad tym zastanawiam, to najbardziej denerwującym motywem były flashbacki, które Wood stosuje tutaj bardzo nieumiejętnie. One pojawiają się w najmniej odpowiednich momentach i skutecznie przerywały te nieliczne chwile, kiedy zaczynałem czuć jakieś takie większe zainteresowanie rozwojem akcji. I rozumiem, czemu one miały służyć, bo w ten sposób Wood starał się nam pokazać, co wpłynęło na postać, że w danym momencie podejmowała taką, a nie inną decyzję. No okej, tylko no niestety to się odbyło kosztem jeszcze większego spowolnienia tej fabuły, która no i tak nie jest za bardzo dynamiczna. Kolejnym irytującym szczegółem są wyskakujące raz na jakiś czas plansze opowiadające o tym, jak źle się dzieje w różnych miejscach świata. Te opisy nie mają w większości przypadków absolutnie nic wspólnego z fabułą i służą tylko temu, żeby czytelnik miał cały czas świadomość o tej globalnej skali katastrofy. Graficznie jest nieźle, dopóki za rysunki odpowiada Christian Donaldson, niewymieniony nawet na okładce.
Szczególnie podoba mi się sposób, w jaki on rysuje różnego rodzaju instalacje, statki, broń. Jest tutaj kilka kadrów, które naprawdę potrafią przyciągnąć uwagę. I niestety tak jest mniej więcej na 100 pierwszych stronach, bo potem pałeczkę przejmuje Brown. I te wszystkie ostre, wyraźne linie, które tak pasują do tej serii, no zostają zastąpione takim bardziej szkicowym, no może to za dużo powiedziane, szkicowym, ale takim stylem rysowania zdecydowanie uboższym w szczegóły. A szkoda, bo ten komiks moim zdaniem stoi właśnie ilustracjami statków, rafinerii i te Brownowi nieszczególnie wychodzą. Ale prawdziwe dno, zarówno scenariuszowe, jak i graficzne, ta seria osiąga w historii Nunatak, którą zilustrował Danijel Žeželj. Ja nie mam pojęcia, jak to się mogło stać, bo Žeželj to niesamowity rysownik. W Polsce możecie go kojarzyć ze Skalpa, ale przede wszystkim zajrzyjcie do Ludzi Północy, gdzie, no kurczę, jego prace prezentują się naprawdę świetnie. W opisie filmu dorzucę parę linków, żebyście też mogli zobaczyć jego inne prace. No kurczę, no ja bardzo lubię jego styl, bardzo lubię jego rysunki i nie wiem, jak to możliwe, że akurat w tym komiksie wypada tak niesamowicie no, płasko. A po tej historii, głównie ze względu na naprawdę beznadziejny scenariusz, skreśliłem już do końca tę serię. Scenarzysta obiecuje nam cały czas wielką tajemnicę, która zostanie odkryta w dalszej części, ale ona mnie zupełnie przestała interesować, bo przebiłem się przez te 390 stron o gonieniu za niczym i odkryłem, że mam serdecznie dosyć pana Wooda i przynajmniej do momentu, aż DC nie wyda DMZ w omnibusie, odpuszczam sobie jego komiksy. Przejdźmy do mojego największego rozczarowania ostatnich miesięcy, Monstressa. Wielokrotnie nagradzana seria, która zarówno w Polsce, jak i za granicą dostaje prawie same pozytywne recenzje. Kupiłem wydanie zbierające pierwsze 18 numerów, czyli 3 tomy wydane w Polsce przez Nonstop Comics. Przez 6 pierwszych rozdziałów nie mogłem się od niego oderwać. Główną bohaterką historii jest Majka Półwilk, należąca do rasy Arkaników. Kiedy była jeszcze dzieckiem, razem ze swoją matką brała udział w ekspedycji archeologicznej, w trakcie której odkryto fragment tajemniczej maski. Wskutek zdrady jednej ze swoich towarzyszek matka Majki zginęła, a ona sama została schwytana przez ludzi. Zdołała jednak uciec i po latach postanawia odkryć, co tak naprawdę wydarzyło się w jej przeszłości.
I tutaj powinienem powiedzieć parę słów o szczegółach konfliktu pomiędzy ludźmi a arkanikami, ale wtedy musiałbym też zacząć opowiadać o innych rasach i frakcjach, które pojawiają się na stronach tego komiksu. Jest tu tego naprawdę sporo. Liu na kolejnych stronach wprowadza nas w bardzo bogaty, tętniący życiem świat z ciekawą historią. I oczywiście można się spierać, czy udało się jej stworzyć coś naprawdę oryginalnego, ale do jakichkolwiek wniosków byśmy nie doszli, to trzeba przyznać, że jej wizja potrafi porwać czytelnika. Przynajmniej na początku. Bo co się stało? Po tych pierwszych rozdziałach taki mroczny, brutalny nastrój komiksu coraz bardziej przesuwa się w stronę klasycznej fantasy dla może trochę starszego czytelnika. Zamiast eksperymentów medycznych, dzieci walczących w obozie niewolników o ochłapy jedzenia, dostajemy walki z potworami i maszynami. Fabuła upraszcza się. Idziemy z punktu A do punktu B, walczymy z bossem, idziemy do punktu C, wykonujemy subquesta, walczymy z kolejnym bossem. Gdzieś tam w tle mamy ciągle te wielkie konflikty i politykę, ale z pierwszego planu zaczyna wiać nudą. I im bardziej ta nuda dawała mi się we znaki, tym bardziej zaczynały mnie denerwować rzeczy, na które nie zwracałem wcześniej uwagi. Jak na przykład strasznie nudne wewnętrzne monologi głównej bohaterki. Albo wkurzająco słodki sidekick, o którego śmierć zacząłem się modlić. Mógłbym jeszcze wspomnieć o całej masie drugo- i trzecioplanowych postaci, z których tak naprawdę żadna nie była w stanie utkwić mi na dłużej w pamięci. Wiecie co, mam wrażenie, że nawet rysunki robią się gorsze, bo początkowo uderzyła mnie ilość detali. W tych pierwszych rozdziałach jest mnóstwo takich małych szczegółów, które strasznie cieszą oczy, a im dalej, no, tym bardziej miałem wrażenie, że Takada rysuje w coraz większym pośpiechu. Dużo scen dzieje się we mgle, w mroku, ale może to tylko efekt mojego znudzenia, bo niestety pod koniec nudziłem się straszliwie. Minie pewnie kilka lat, zanim przybędzie materiału na tom drugi i do tego czasu z fabuły Monstressy nie będę już za wiele pamiętał, a raczej nie zmuszę się, żeby ponownie wrócić do tego komiksu. I podobnie jak w przypadku Massive'a, zakończenie tej historii pozostanie dla mnie wieczną tajemnicą, tylko akurat w tym przypadku trochę żałuję. Bo ta seria miała wszelkie podstawy, aby wybić się ponad przeciętność, a niestety jej się to ostatecznie nie udało. Ten filmik miał się początkowo ukazać w środę, ale okazało się, że po zakończeniu kwarantanny i powrocie do pracy czasu na nagrywanie mam zdecydowanie mniej. Mimo to będę się starał, żeby przynajmniej 2 razy w tygodniu dodać tutaj nową zawartość. Przepraszam Was za wszelkie niedoskonałości i wpadki. Ciągle uczę się nowych rzeczy, jeśli chodzi o nagrywanie i póki co dużo w tym wszystkim eksperymentowania, nauki metodą prób i błędów. Mam nadzieję, że efekty końcowe są znośne.
Będę się starał, żeby z czasem poziom tego, co tutaj robię, się podnosił. A póki co dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i tradycyjnie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Do następnego razu. Cześć!